Czuwaj! Nazywam się Wiktor Wieczorek. Jestem komendantem szczepu 51. Warszawskich Drużyn Harcerskich i Zuchowych Kremenaros. Chciałbym w tym materiale przedstawić Ci dwa elementy umundurowania, które na obozie będą niezbędne. Są to getry i wywijki. Spełniają one kilka funkcji, o których nie wszyscy wiedzą. Pokażę Ci, po co są i jak je nosić, żeby spełniały swoje funkcje. Pierwszą z funkcji, konkretnie funkcją getr, jest ochrona łydek podczas różnych gier i harców w leśnych ostępach. Na przykład, kiedy wchodzimy w krzaki, getry chronią nasze łydki przed kolcami, bądź pokrzywami, bądź smagnięciami różnych innych roślin. W drobnym materiale filmowym, który zaraz ujrzycie, pokażę, jak to wygląda.
Jezior błękit groza skał, to jest ojczyzna ma.
Tak to właśnie wygląda. Wywijki pełnią inną funkcję. Te takie wywijki. Osłaniają one nasze sznurówki, tak żeby przypadkiem o coś nie zahaczyły i nie rozwiązały się, co mogłoby skutkować potknięciem. Potknięcia nie nagrałem, ale możecie zobaczyć, jak wygląda przypadkowe zahaczenie sznurówką o patyk, także się rozwiązuje. Zapraszam.
Z mego okna widać chmury na skalistych rzędach. Przetrę szybę ciepłą dłonią, razem z nimi siędę. I będą mi grały wiatry na organach turni. Kiedy pójdę zbójnikować nad dachami równi. Piękne jest dla nas to niebo nad nami, słońca promienie się tulą do warg. Pachnie majowo, czerwcowo, lipcowo, Ptaki aż chrypną od śpiewu i song. O, to tak, jak gdybym całował czerwone poziomki zebrane do ręki. To tak, ten świat zaczarował, tu rzucił zieleń, tam czerwień, tu błękit. Dla ciebie, a, dla ciebie, a, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, a.